Siema moi drodzy, ja jestem Crazy Famol. No i tak się składa, że wróciłem sobie z wakacji i zamówiłem sobie przy okazji właśnie paczkę na Alto właśnie, trzy zestawy LEGO zamówiłem, więc mogę wam powiedzieć, że teraz co tydzień będzie po jednej recenzji właśnie na moim kanale. A dzisiaj zrecenzujemy bardzo ciekawy zestaw z LEGO Dreamzzz, więc przedstawiam wam, moi drodzy, koci motocykl Zoey. Zestaw ma dwieście dwadzieścia sześć elementów i kosztuje osiemdziesiąt pięć złotych katalogowo bez grosza. Oczywiście ja go wyhaczyłem za sześćdziesiąt dziewięć złotych ten zestaw, ale no dobra. Jak się ten zestaw prezentuje, to właśnie prezentuje się w ten oto sposób. Tak, to jest kolejny zestaw z LEGO Dreamzzz, który sobie zamówiłem. Mamy tutaj właśnie Zoey, która dosiada właśnie koci motocykl. Jak widać, <laughs> rzeczywiście wygląda na koci motocykl, bo mamy takiego kota tutaj. Mamy też tutaj Dupera, czyli sobowtóra Coopera właśnie, naszego cennego agenta. No i mamy tutaj kruka, który niesie kolejną uwięzioną krainę. Skąd wiem? Bo oglądałem drugi sezon LEGO Dreamzzz. Oczywiście myślałem, czy by nie zamówić jakiś nowy zestaw właśnie z nowej fali trzeciego sezonu LEGO Dreamzzz. Ale pomyślałem, że zamówię ten zestaw dla figurki Dupera. Ale co? Myślę, że teraz możemy sobie przejść na stół i otworzyć to pudełko. Pewnie się spytacie, Famol, skoro jest trzeci sezon LEGO Dreamzzz, to czemu nie kupiłeś jakiegoś nowego zestawu z, z trzeciego sezonu? No oczywiście ja już mówiłem właśnie, że kupiłem ten zestaw właśnie dla figurki Dupera, dlatego że mam wszystkich prawie sobowtórów właśnie stworzonych przez Nigdy Wiedźmę, ale brakuje mi w kolekcji tylko właśnie Dupera, czyli sobowtóra Coopera, którego już wspominałem. Ale no dobra, nie przedłużając, odwróćmy sobie pudełko. Mamy właśnie tutaj takie warianty właśnie, że mamy tutaj podstawową konstrukcję właśnie tej kocicy, je-, jeśli można ją tak nazwać. I możemy zrobić z niej albo taki właśnie koci motocykl, albo taką latającą właśnie z takimi skrzydłami, nie skrzydłami, tylko z tymi, z tymi wiatrakami, o, zrobionych właśnie z tych opon. Ale no dobra, więc sobie teraz otwórzmy to pudełko. Otwieramy sobie pudełko właśnie, moi drodzy. Uwielbiam zawsze ten dźwięk podczas otwierania, nie? Jak ja dawno żadnego zestawu nie składałem, nie? Ja nie pamiętam w sumie, kiedy ostatnio składałem jakiś zestaw, wam powiem. Czekajcie. O. Już prawie. O. Dobra. Pudełko otwarte, więc możemy wydobyć zawartość. O, widzę, że kółka, widać, tak wyglądają właśnie takie kółka właśnie. No muszę przyznać, że fajnie wyglądają. Pamiętam, że były w takim zestawie właśnie edukacyjnym właśnie, ale nie pamiętam, który to był zestaw, ale kojarzę ten. Jest też instrukcja i naklejki. O, proszę bardzo. No widać cztery naklejki, tyłka nie urywa. Ale no dobra. Jeszcze coś jest w pudełku? Nie, dobra.
Ale zobaczcie, tak właśnie wygląda instrukcja. Mamy właśnie tego dupera właśnie z krukiem, którzy uciekają właśnie przed Zoey właśnie na takim kocim motocyklu. Oczywiście według mnie właśnie ta kocica właśnie jako koci motocykl wygląda naprawdę super. Ale jak zobaczymy właśnie instrukcję, jak sobie pozwolicie, że zobaczę. No właśnie tak właśnie to się prezentuje. O, no i według mnie instrukcja naprawdę super, bo mamy na, też przy okazji jakieś opowiadanie. I jak skończymy właśnie budować jakiś zestaw, właśnie podstawową konstrukcję, to wtedy mamy taką decyzję właśnie, że możemy wybrać, czy chcemy właśnie koci motocykl, czy coś takiego właśnie. Czyli taką latającą kocicę. Ale dobra, bez przedłużania, ja się biorę za budowanie i widzimy się zaraz. No i tak się prezentuje właśnie koci motocykl Zoey po złożeniu. Na rzut oka wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zwłaszcza, że ten zestaw właśnie, ta konstrukcja właśnie bardzo kolorystycznie się kombi z minifigurką Zoey. Ale myślę, że teraz możemy przejść właśnie do zestawu. Ale zanim to powiem, to właśnie przyjemnie, muszę powiedzieć, że przyjemnie się składał ten zestaw. I bardzo właśnie cenię sobie takie zestawy właśnie z serii LEGO Dreamzzz. Skoro już jesteśmy właśnie przy kocim motocyklu właśnie Zoey, to myślę, że możemy przejść właśnie do tego, jak się ona prezentuje. No zobaczmy, mam taką właśnie kocicę, właśnie widać, że ona ma takie rzęsy tutaj właśnie na tym nadruku. Fajnie, że taki fajny nadruk zrobili właśnie. To są akurat naklejki akurat, jak mogliście już zauważyć. No, ko- kocica właśnie wygląda naprawdę bardzo masywnie. Ma tutaj też taki ogonek zakończony właśnie diamentem. O, właśnie tutaj jest diament. Oczywiście jak coś, to musiałem tak właśnie łapy ustawić tylnie właśnie, żeby, no żeby pazury się opierały o ziemię, bo inaczej jak normalnie tak zrobię właśnie, to niestety kocica się wywala. No i tak się prezentuje, możemy sobie nią jeździć właśnie przyjemnie. A, czekajcie, bo ten, bo ona się opiera ten. Albo dobra, no tak właśnie możemy nią jeździć sobie. No to są funkcje bawialne właśnie, że możemy sobie nią jeździć. Jeśli chodzi o właśnie o kolory, to bardzo ładnie się to kombinuje wszystko. Muszę powiedzieć, że ten zestaw właśnie wygląda, jeśli chodzi o tą konstrukcję, przepraszam, to ta, ta konstrukcja wygląda naprawdę majestatycznie, jak mogę tak powiedzieć. Uszy naprawdę bardzo fajne ma, jak można zobaczyć właśnie. Tutaj mamy właśnie miejsce dla minifigurki, żebyśmy mogli właśnie tutaj posadzić naszą Zoey.
Tak właśnie wyglądają właśnie tylnie łapy, tylko szkoda, że tutaj nie dali jeszcze jakiegoś klocka właśnie, żeby zakryć te wystające kropki właśnie, te kółka. Nie wiem, jak wy to nazywacie, ale ja to mówię takie odstudy może jakieś wystające czy coś, o. Ale koci motocykl wygląda naprawdę bardzo fajnie, zwłaszcza że mamy tutaj jeszcze taką rurę właśnie, z której się wydobywa taki ogień. I bardzo właśnie cenię w LEGO Dreamzzz właśnie ten element właśnie, bo bardzo są kolorowe. Na przykład mieliśmy takie elementy właśnie, znaczy taki element, mieliśmy taki na przykład w zestawie z Mateo i Blobem, Króliczkiem Bazu, Bunchu i Easy, czy chociażby z tym krukiem właśnie, czyli z tymi stworami z koszmarów Nigdy Wiedźmy, tylko że w innych kolorach. A sporo już omówiliśmy właśnie koci motocykl Zoey, czyli tą kocicę jako motocykl, to możemy przejść do minifigurek. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki i jednego kruka właśnie z uwięzioną krainą. Tutaj mamy właśnie tą krainę gamingu, co chyba już każdy z Was widział na recenzji ze mną i z Leonem właśnie tej pandy rudej właśnie, o, z, no jak się ona nazywa? Zwierzaki ze snów Easy, o. No i mamy właśnie takiego fajnego kruka. Bardzo mi się strasznie ten kruk podoba, to jak został on wykonany. To już jest trzeci kruk właśnie w mojej kolekcji. No i strasznie mi się podoba. Jeśli chodzi o Dupera, to właśnie tak się prezentuje Duper. Bardzo mi się strasznie podoba jego nadruki właśnie na korpusie i z tyłu. Ale jak widzę z tyłu, to mi na myśl przychodzi ten Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. No powiedzcie mi, czy to trochę nie ma kolorystyki Cyberpunka. No bo według mnie tak. Bardzo mi się właśnie podobają jego włosy. Oczywiście mogę wam pokazać jeszcze jego minę. Tak wygląda właśnie złowrogo uśmiechnięty, a tak wygląda taki niezadowolony, powiedzmy. Oczywiście Duper został wyposażony w taki właśnie młotek, którym może właśnie wyrządzać krzywdy właśnie swym nieprzyjaciołom, czyli właśnie sennym agentom. Następną figurkę mamy właśnie Zoey. Oczywiście ja już mam tą Zoey z tego polibaga, którego sobie kupiłem w Dino. No i Zoey jak Zoey wygląda naprawdę bardzo fajnie, tylko że tym razem mamy właśnie taką, powiedzmy, jeźdźczynię. Została tutaj obdarzona w taki niebieski ten okulary, jak mogę to nazwać. Właśnie tak wygląda z okularami. I tak też właśnie wygląda z okularami, tylko że z inną alternatywą twarzy. Mamy taki sam łuk, co był w tym zestawie z Zajanem, tylko że może, tylko że ten, że mamy inny kolor właśnie tego łuku. Mamy jeszcze tutaj właśnie Taki plecak właśnie dla Zoe, gdzie możemy właśnie przyczepić jej łuk, jeśli chcielibyśmy ją posadzić na koci motocykl, ale figurki naprawdę bardzo przyjemne. No i tak się właśnie zbliżamy do końca właśnie tego filmu. Jeśli chodzi o ocenę właśnie tego zestawu, to myślę, czy by nie dać osiem na dziesięć, ale w sumie dobra, dam ocenę osiem na dziesięć. Zestaw naprawdę bardzo przyjemny dla oczu, zwłaszcza ten koci motocykl właśnie, dlatego że ta kocica, czyli ten koci motocykl, strasznie się ona kombinuje kolorystycznie właśnie z minifigurką Zoe. No i co? Oczywiście możecie też wyczekiwać właśnie kolejnej recenzji, bo mogę powiedzieć, że właśnie zamówiłem LEGO Dreamzzz, Ninjago i jeden taki mały zestaw z Gwiezdnych Wojen, czyli zestaw na licencji. No i teraz możecie się w następnym tygodniu spodziewać kolejnej recenzji, ale póki co, no ja będę leciał powoli. Jeśli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale, żeby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. Oczywiście możecie też wbić do mnie na Discorda, jeśli chcecie pogadać ze mną. Link do Discorda zawsze macie w opisie. No i jeszcze zanim polecimy właśnie, znaczy jak ja <laughs> będę się zbierał, to czy polecam ten zestaw? Tak, polecam ten zestaw, zwłaszcza dla figurki Dupera, który fajnie wygląda, tak cyberpunkowo trochę. I ta Zoe też fajnie się prezentuje z kocim motocyklem. No i co? Trzymajcie się i cześć. Yo!